Dzień dobry Państwu. 15 października w Polsce wybory do Sejmu i Senatu i oczywiście referendum. Kampania dopiero się rozkręca, a już padły oskarżenia i słowa, które trudno będzie chyba przebić. Zdrajcy niemieccy, rosyjscy sługusi, złodzieje, mordercy kobiet. Obie strony debaty nie przebierają w słowach. Jest źle, a będzie jeszcze gorzej, tak przynajmniej postrzegają kampanię eksperci, komentatorzy i publicyści. A co sądzą o rozpoczętej kampanii ludzie młodzi? Jak oceniają pracę swych starszych kolegów? Goście rozmowy przy oknie. Dawid Huczek, Młodzi Nowocześni, czyli młodzieżówka Koalicji Obywatelskiej, witam.
Koalicji Obywatelskiej, dzień dobry.
I Tomasz Gużda, Młodzieżówka Prawa i Sprawiedliwości, witam.
Tobiasz Gużda, zgadza się.
Ach, przepraszam, Tobiasz.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Może kilka słów o sobie.
Tobiasz Gużda, jestem pełnomocnikiem Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości tutaj w naszym okręgu. Jestem studentem ekonomii, właśnie teraz jest czas rekrutacji na studia, więc to jest właśnie ten moment dobry, żeby w końcu zatwierdzić dalszy krok w mojej edukacji, a pochodzę z Głubczyc i tam też działam politycznie.
Proszę bardzo.
Dawid Huczek, jak na razie jestem jeszcze licealistą, edukuję się w kierunkach ścisłych. Jeżeli chodzi o działalność polityczną, już udzielam się od ponad roku publicznie. Jestem członkiem zarządu regionu opolskiego oraz śląskiego Młodych Nowoczesnych i aktywnie działam we wszelkich różnych zgromadzeniach również politycznych.
Śledzicie przebieg, dotychczasowy przebieg tej kampanii. No jestem ciekaw, jak ją oceniacie. Podoba wam się to, co robią wasi starsi koledzy, czy nie bardzo? Może od Tobiasza zacznę.
Jeśli chodzi o kampanię, to trzeba przyznać, że niewiele mogliśmy jej podziwiać, ponieważ wcześniej to, co możemy nazwać profesjonalnie prekampanią, więc to jeszcze nie jest to clue, które nas czeka teraz przez te półtora miesiąca. Myślę, że będzie kampania mimo wszystko bardzo intensywna i ja osobiście czekam na nią, czekam na dzień wyborów, żeby móc oddać głos na partię, na to, w co też wierzę. Ale obecne tempo kampanii, trzeba przyznać, że jest bardziej intensywne niż w poprzednich latach.
Ale podoba ci się to, co jedni o drugich mówią, że jest zdrajcą niemieckim, rosyjskim, że jest mordercą kobiet i tak dalej, i tak dalej. Przecież to każdego dnia, przy każdej okazji padają takie zarzuty i z jednej, i z drugiej strony.
Znaczy, tu jest niestety, muszę powiedzieć, że debata zaczęła się zmieniać już przez powiedzmy 10 lat, czy przez nawet większy okres.
Ale nigdy chyba tak nie było, jak jest.
No niestety teraz przez media społecznościowe jest to natężenie takie właśnie tych słów, które pan redaktor przed chwilą wymienił, ale ja osobiście bardziej skłaniam się ku kwestiom powiedzmy programowym niż właśnie takiemu.
Ale masz te kwestie programowe? Widać je w tej dyskusji?
No tak, Oczywiście, że widać, chociażby mieliśmy konwencję programową, teraz będziemy mieli we wrześniu, na co zapraszam Państwa do śledzenia następnej konwencji programowej, gdzie my przedstawimy nasze następne rozwiązania. Przecież były już takie konkrety jak 800+, autostrady, leki i będzie takich propozycji konkretnych jeszcze więcej.
Czyli twoim zdaniem na razie nie jest źle. Tak to należy odebrać?
Ma Pan na myśli całą kampanię?
Tak, przebieg tej debaty.
Znaczy ja mówię teraz z naszej strony, staramy się przedstawiać te konkretne propozycje, no i ja jestem właśnie ukierunkowany na te konkrety.
No tak.
Tak samo jak moja cała działalność, to jednak nie stosówka.
Mhm. Ale jak spotykasz się ze swoimi znajomymi, to co oni mówią? Podoba im się to, czy nie?
Znaczy niestety duża część młodych ludzi się w ogóle nie interesuje polityką, więc tu są takie kwestie, a dociera do nich no właśnie część programowa, bo na przykład o 800+ jest to kwestia, która się przebiła do świadomości także młodych osób, ale no, te kwestie brzydsze powiedzmy też niestety docierają.
Mhm. Dawid, język debaty w kampanii wyborczej.
No ja osobiście, tak z mojego szczerego zdania, jako młoda osoba ubolewam nad obecnym stanem publicznej debaty, nad podejściem ogólnie polityków do kampanii, nad podejściem merytorycznym do kampanii, przedstawienia postulatów, bo odbieram takie wrażenie, że wraz z przebiegiem czasu całkowicie właśnie zmieniła się ta debata publiczna, całkowicie zmieniło się podejście do ludzi, do wyborów i jest to traktowane całkowicie inaczej. Myślę, że samo zamierzenie demokracji, samo zamierzenie wyborów opiera się na tym, że pewne struktury polityczne przedstawiają pewne rozwiązania danych problemów społecznych, ekonomicznych, geopolitycznych. Są różne problemy, które powstają w naszym społeczeństwie, w naszym kraju i myślę, że wybory są miejscem na to, aby akurat w tym czasie dane struktury, dane partie przedstawiały propozycje rozwiązania danych problemów. To jest właśnie ta merytoryka również tych wyborów. I myślę, że na tym powinno się to opierać. Bardzo ubolewam nad obecnym właśnie stanem też języka kampanijnego, bo nie ukrywajmy, jest to bardzo widoczne. To są takie lewa zagrywki i myślę, że daleko z takim podejściem no, nie zajdziemy jednak.
A czy zgadzasz się, że czy popierasz taką propozycję, żeby łączyć wybory do Sejmu i Senatu z referendum? Czy chodzi rzeczywiście o sprawdzenie, co Polacy myślą na dany temat, czy po prostu chodzi o zagmatwanie całych wyborów?
Myślę, że samo referendum nie jest rzeczą złą. Nie jest rzeczą złą. Jest to okaz demokracji, które referendum jest rzeczą, aby pytać się obywateli, co sądzą na dane tematy. Jednakże odnosząc się do obecnego referendum, które zostało zarządzone, myślę, że każdy, kto zapoznał się z pytaniami referendalnymi, niekoniecznie bierze to referendum na poważnie. I też niekoniecznie ludzie wierzą w jakąkolwiek chęć demokratyzacji państwa przez obecny rząd, bo Widać, że to jest czysta zagrywka polityczna. Przez tyle lat nie pytano się obywateli o żadne skrajniejsze również decyzje, które były podejmowane mimo szerokich protestów, mimo szerokiego sprzeciwu ludzi. I nagle PiS przed wyborami stawia ludzi w referendum i mówi, że o, chcemy demokracji. No, nie wygląda to dobrze, myślę.
Tobiasz, kręcisz głową.
Tak, bo myślałem, że po początku wypowiedzi kolegi się mogę z nim zgodzić, bo tak, jest to element demokracji bezpośredniej, to referendum, które teraz będzie w dniu wyborów. Ja uważam, że jest to dobra decyzja, ponieważ koszta wzrosną tylko o 3% zamiast organizować wszystkie struktury od początku w celu przeprowadzenia tego referendum i są to moim zdaniem z kolei kwestie ważne, ponieważ słyszymy po drugiej stronie na te tematy, które chcemy, te pytania, które chcemy zadać, różne odpowiedzi. Jeden polityk powie to, drugi to. No i musimy znać odpowiedź Polaków na te decyzje, ponieważ gdyby, nie daj Boże, opozycja doszła do władzy, no to różne rzeczy mogłaby zrobić, a tak to my również przyszłemu rządowi, nam wiążemy ręce w tych kwestiach, no i musimy zrobić to, co nam powiedzą, zagłosują Polacy.
No tak, ale o migrantów można było pytać znacznie wcześniej, a nie akurat 15 października.
Tak, tylko że kiedy właśnie był ten kryzys migracyjny, to rządziła Platforma Obywatelska, więc
No nie, nie, nie. Kryzys pojawił się w czasie rządów PiSu chyba.
2014 to...
No dobra, ale nasilenie całej tej sprawy.
No nie, no wtedy był taka nawałnica, bo przecież to Angela Merkel wtedy zaprosiła wszystkich imigrantów.
No dobrze, ale w ciągu 8 lat zgodzisz się, że w ciągu tych 8 lat można było w tej kwestii zadać takie pytanie.
Tak, tylko że przecież jeżeli mówimy o obecnej sytuacji, to teraz się to nasiliło, kiedy w Parlamencie Europejskim bodajże zaczęła się dyskusja ponowna nad tym tematem. Przez te kilka lat był spokój względny w tej kwestii, dlatego teraz jest to taki temat ważny, no ale też ostatnio też się dowiedziałem, taka ciekawostka, że Platforma Obywatelska, która krytykuje mimo wszystko referendum, jako pierwsza zapisała się do tego komitetu, który może prowadzić kampanię referendalną, więc jest to taki trochę no, pstryczek.
Czy powinno dojść do merytorycznej debaty Tusk-Kaczyński? Dawid.
Myślę, że byłoby to takie pewne okazanie również podejścia do ludzi, do wyborców. Myślę, że byłoby to bardzo pożądane, jeżeli zaznaczymy, że ta debata byłaby jednak skupiona na merytoryczności, po pierwsze.
Mhm.
Nie widziałbym tej debaty, gdyby miało się to tylko i wyłącznie opierać na obrzucaniu się błotem jednej i drugiej strony. Myślę, że to gdybyśmy mieli taką debatę organizować, to lepiej, żeby jej już nie organizować. Natomiast gdyby to miało się opierać właśnie na realnych problemach, na debacie o realnych problemach, myślę, że byłoby to bardzo pożądane. No, jeżeli jedna ze stron by odmawiała raczej takiej debaty, proponując debatę o faktach, realiach, no to byłaby to oznaka raczej bojaźni. Tak czuję.
Tobiasz?
No właśnie tutaj do tego na końcu się odniosę jeszcze raz, ale my jako partia no sądzimy, że to nie ma zbyt wielkiego sensu, ponieważ Donald Tusk wielokrotnie mówił co innego, a później robił co innego, więc w takiej debacie mógłby powiedzieć wszystko, ale właśnie odnosząc się do końcówki wypowiedzi kolegi Dawida, no to przecież my proponowaliśmy debatę pana Tuska z panem premierem Morawieckim i wtedy zostało to odrzucone.
TVP?
No nie wiem gdzie, po prostu była taka propozycja takiej debaty, więc jak została odrzucona, no to widzi pan, sam pan proponował, no i teraz pan też by musiał zaproponować jakieś medium, w którym by, może tutaj.
No, wtedy odmówi te...
Można tutaj, no.
Dobra, i na koniec jeszcze jedna sprawa. Co sądzicie o budowaniu takiej narracji, że wybory mogą zostać sfałszowane? I z jednej strony, i z drugiej strony powoływanie jakichś zespołów, pilnujmy wyborów. To wiecie, podważa zaufanie do ludzi, którzy w tej komisji będą harowali, że tak powiem.
O, kwestia fałszowania wyborów, no to myślę, że tutaj eksperci są najlepszym głosem i mówią, że jednak sfałszowanie wyborów jest bardzo ciężkie, niemożliwe do zrealizowania na taką wielką skalę. Więc ja bym się tego nie obawiał. Uważam, że mówienie, że może dojść do sfałszowania wyborów, czy kiedyś tam doszło do sfałszowania, jest no niestety szkodliwe. Ale co do na przykład mężów zaufania, czy osób, które by sprawdzały, no to jednak taka kontrola jest potrzebna, bo to działa dla dobra demokracji.
Tak zawsze było, mężowie zaufania byli, tylko że teraz takie nasilenie jest tego, że i z jednej, i z drugiej strony.
Tak.
Przecież zobaczcie, całe sztaby się nawołuje, żeby ludzie pilnowali, patrzyli na ręce.
No, większa kontrola, no to większa przejrzystość z drugiej strony, więc
Dokładnie.
Bardzo proszę, Dawid.
Ja tu się muszę zgodzić z kolegą, że no, sfałszowanie wyborów na większą skalę raczej jest, takie bezpośrednie sfałszowanie raczej jest no, niemożliwe w obecnym naszym kraju, demokratycznym jednak, nie ukrywając z pozoru. Natomiast nie tyle, co może wybory będą sfałszowane bezpośrednio, ale pośrednio może mieć to jakiś wpływ jednak, nierówność wyborów, po pierwsze zaznaczmy.
Mhm.
Narzędzia propagandowe, które są wyciągane na wybory, aby jednak słać swoje przesłanie do opinii publicznej, również korzystanie ze środków finansowych na rzecz finansowania kampanii. Myślę, że to nie są oznaki równości wyborów i oznaki również, które są pożądane w demokracji. Myślę, że na tym raczej nie powinno się to opierać. Także chyba raczej tyle w tym temacie mogę powiedzieć.
Czy wiążesz swoje dorosłe życie z polityką, Dawid?
No niekoniecznie.
Nie? A Tobiasz?
myślę, że tak, że jest to jednak służba dla kraju. Ja tak postrzegam politykę i rzecz też w celu zmieniania rzeczywistości na lepsze dla dobra Polski.
Kończymy rozmowę. Bardzo Wam dziękuję za spotkanie. Życzmy sobie, by do tego 15 października ta debata, ta kampania rzeczywiście nabrała zupełnie innego kształtu, żebyśmy my, wyborcy, dowiedzieli się czegoś, planów, programów, a nie tylko, że ktoś jest złodziejem albo mordercą.
Także ja zachęcam też Państwa do śledzenia właśnie kwestii programowych, a później do udziału w wyborach oraz w referendum.
No co ja mam więcej powiedzieć? Kolega powiedział raczej to, co każdy powinien zrobić, to co powinno być obywatelskim obowiązkiem, dlatego nie zwlekajmy, tylko wybierajmy się na wybory.
<laughs> Rozumiem. Dawid Huczek, Młodzi Nowocześni, Młodzieżówka Koalicji Obywatelskiej i Tobiasz Gużda, Młodzieżówka Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.